I właśnie w tym momencie pan
W sobotę piłkarze Górnika Wesoła na własnym boisku rozegrali bardzo ważny mecz ze Skrą Częstochowa, drużyną, która na pewno będzie się liczyła w walce o pierwsze miejsce w tabeli. Kibice zgromadzeni na stadionie nie mogli narzekać na brak emocji. Od samego początku spotkania drużyną prowadzącą grę był Górnik Wesoła. I tylko albo dobra interwencja bramkarza gości, albo nieskuteczność strzelca sprawiały, że jeszcze w 45. minucie wynik był bezbramkowy. W 46. minucie po faulu rzut wolny wykonywał bramkarz Górnika Wesoła Mateusz Sławik. Golkiper z Wesołej tak uderzył piłkę, że zaskoczyła ona bramkarza gości, a przy okazji naszego operatora i było 1-0. Dodajmy, była to pierwsza bramka w karierze strzelona przez Mateusza Sławika. Wynikiem 1-0 zakończyła się pierwsza połowa spotkania. W drugiej części meczu obraz gry wiele się nie zmienił. Dalej drużyną częściej atakującą byli zawodnicy z Wesołej, co udowodnili strzeloną w 75. minucie kolejną bramką, tym razem przez Artura Karpowicza.
Ze Skrą Częstochowa 2-0.
Po 90 minutach Górnik Wesoła pokonał Skrę Częstochowa 2-0 i tym samym umocnił się na pozycji lidera czwartej ligi.
Zakończyło się spotkanie.
Grali otwartą piłkę tak jak my, nie bronili się, nie przejęli się tutaj broni, tylko też chcieli bramki strzelać, no byliśmy lepsi na boisku, wszyscy walczyli, nie było takiego czegoś, że jedno odstawia nogę czy coś. Każdy walczył za drugiego, wszyscy za jednego było. No i zasłużeniem wydaje mi się, że wygraliśmy to spotkanie.
Czy wynik mógł być wyższy? Zawsze może być wyższy, może być też niższy, ale tak jak mówię, jest 2-0, nie straciliśmy bramki. Kolejny mecz na 0 z tyłu, jesteśmy zadowoleni. Idziemy dalej.
Marcin Połacik, Beata Matyjaszczyk, Marcin Janota, Telewizja Mysłowice.